Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jakie sekrety kryją nasze rodziny? Jakie historie pozostają niewypowiedziane, zamknięte za drzwiami, o których nikt nie śmie zapytać? Przez całe moje dzieciństwo w domu mojej babci Zofii istniał pokój, do którego nigdy nie wolno mi było wejść. Drzwi zawsze zamknięte na klucz. A kiedy pytałam dlaczego, babcia tylko kręciła głową i mówiła, że niektóre rzeczy muszą pozostać w przeszłości. Byłam małą dziewczynką pełną ciekawości, a ta tajemnica pochłaniała moje myśli przez lata. Pamiętam, jak przystawiałam ucho do tych drzwi, próbując usłyszeć cokolwiek. Czasami wydawało mi się, że słyszę szept wspomnień, echo przeszłości. Moja mama unikała tego tematu, a kiedy nalegałam, widziałam w jej oczach smutek, którego nie rozumiałam. Co mogło być tak strasznego za tymi drzwiami? Jaką tajemnicę chroniła moja babcia przez wszystkie te lata? Dziś opowiem wam historię, która całkowicie zmieniła moje życie i sposób, w jaki postrzegam moją rodzinę. To opowieść o miłości, stracie, wojnie i odwadze. O sekrecie, który babcia Zofia zabrałaby do grobu, gdyby nie ten jeden dzień, kiedy wszystko się zmieniło. Kiedy wreszcie przekroczyłam próg tego pokoju, odkryłam prawdę, która była piękniejsza i smutniejsza, niż mogłam sobie wyobrazić. Zostawajcie ze mną, bo to, co odkryłam, zaskoczy was tak samo, jak zaskoczyło mnie. Ta historia udowodni, że każda rodzina ma swoje tajemnice, a niektóre z nich zasługują na to, by wreszcie ujrzeć światło dzienne. Nazywam się Weronika i dorastałam w małym miasteczku niedaleko Krakowa. Moja babcia Zofia była dla mnie jak druga matka. Spędzałam u niej każde wakacje, każdy weekend. Jej dom był pełen ciepła, zapachu świeżo upieczonych pierników i lawendy, którą zawsze trzymała w małych woreczkach w szafach. Ale był też ten pokój na końcu korytarza na górze. Pokój z ciemnymi dębowymi drzwiami, które nigdy nie były otwarte. Miałam wtedy 8 lat, kiedy pierwszy raz zapytałam o ten pokój. Pamiętam ten dzień jak dziś. Było lato. Słońce wpadało przez okna, a ja bawiłam się lalkami na korytarzu. Podeszłam do tych drzwi i spróbowałam przekręcić klamkę. Zamknięte. W tym momencie usłyszałam głos babci za sobą ostrzejszy niż zwykle. Nigdy nie wolno ci próbować otwierać tych drzwi, Weroniko, powiedziała. Zobaczyłam w jej oczach coś, czego wcześniej nie widziałam. Strach. Może nawet ból. Od tego momentu wiedziałam, że za tymi drzwiami kryje się coś ważnego. Lata mijały, a moja ciekawość tylko rosła. W szkole podstawowej Snułam teorię z moją najlepszą przyjaciółką Kasią. Może babcia trzyma tam skarby, mówiła Kasia. A może stare ubrania albo dokumenty. Ale ja czułam, że to coś więcej. Coś osobistego. Czasami w nocy, kiedy zostawałam u babci, słyszałam jej kroki na korytarzu. Podchodziła do tych drzwi, stała tam w ciszy przez kilka minut, a potem wracała do swojego pokoju. Nigdy ich nie otwierała, tylko stała i patrzyła, jakby rozmawiała z kimś niewidzialnym. Mama niewiele mi mówiła o przeszłości babci. Wiedziałam tylko, że babcia wyszła za mąż za mojego dziadka Tadeusza tuż po wojnie, że mieli trudne życie, ale zawsze byli razem aż do jego śmierci 10 lat temu. Babcia rzadko mówiła o wojnie, o tym, jak było w okupowanej Polsce. Kiedy ktoś poruszał ten temat, stawała się cicha, zamknięta w sobie. Teraz rozumiem dlaczego. Tamte wspomnienia były zbyt bolesne, a sekret w zamkniętym pokoju był częścią tej bólu, której nie mogła się podzielić z nikim. Minęło 15 lat od tamtego letniego dnia, kiedy pierwszy raz zapytałam o tajemniczy pokój. Miałam już 23 lata. Skończyłam studia w Warszawie i zaczynałam karierę jako nauczycielka. Moje życie toczyło się normalnie, aż do tego telefonu. Był chłodny październikowy wieczór, kiedy zadzwoniła mama. Jej głos drżał. Babcia Zofia miała zawał serca. Nie udało się jej uratować. W jednej chwili mój świat się zawalił. Babcia, która zawsze była taka silna, niezłomna, odeszła bez pożegnania. Pogrzeb był ciężki. Cała rodzina się zgromadziła. Znajomi, sąsiedzi. Wszyscy mówili, jaką niezwykłą kobietą była babcia Zofia. Silna, niezależna, zawsze pomagająca innym. Ale ja wiedziałam, że była też samotna, że nosiła w sobie coś, o czym nikomu nie opowiedziała. Po ceremonii notariusz odczytał testament. Babcia zostawiła dom mnie. Mama była zaskoczona, ale nie protestowała. To było dla mnie jak znak. Jakby babcia chciała, żebym odkryła prawdę. Pierwszy raz weszłam do tego domu sama tydzień po pogrzebie. Było pusto i cicho. Wszystkie zapach lawendy nadal unosił się w powietrzu, ale brakowało najważniejszego – ciepła babci. Stałam w przedpokoju i patrzyłam na schody prowadzące na górę. Wiedziałam, co muszę zrobić. Po tylu latach wreszcie mogłam otworzyć ten pokój. Pośród rzeczy babci znalazłam niewielką szkatułkę z kluczami. Jeden z nich był stary, z mosiądzu, inny niż pozostałe. Wiedziałam, że to ten. Moje ręce drżały, kiedy wchodziłam po schodach. Każdy krok wydawał się wiecznością. Stanęłam przed ciemnymi dębowymi drzwiami i przez chwilę zawahałam się. Może babcia miała rację. Może niektóre rzeczy powinny pozostać w przeszłości. Ale ciekawość i potrzeba zrozumienia były silniejsze.
Włożyłam klucz do zamka. Przekręciłam go i usłyszałam cichy klik. Drzwi otworzyły się powoli, skrzypiąc na starych zawiasach. To, co zobaczyłam w środku, zabrało mi dech w piersiach i sprawiło, że łzy napłynęły mi do oczu. Pokój był jak kapsuła czasu. Ściany pokrywały stare fotografie w drewnianych ramkach. Na środku stało biurko zasypane listami, dokumentami i zeszytami. W rogu stała stara szafa, a na parapecie leżały wyblakłe kwiaty. Pachniało kurzem i przeszłością. Podeszłam do biurka, czując, jak serce bije mi jak młotem. Pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam, była fotografia młodej kobiety i mężczyzny w mundurze wojskowym. Kobieta to była babcia, ale taka, jakiej nigdy nie widziałam. Młoda, uśmiechnięta, z oczami pełnymi nadziei. Mężczyzna obok niej był przystojny, z delikatnym uśmiechem. W rogu zdjęcia było napisane Zofia i Antoni. Lato 1943. Antoni. To imię nigdy nie padło w naszej rodzinie. Kto to był? Wzięłam do ręki jedną z pożółkłych kopert. List był napisany starannym pismem. Moja najdroższa Zofiu, jeśli czytasz te słowa, oznacza to, że wracam do ciebie. Wojna kiedyś się skończy i będziemy razem. Pamiętaj, że kocham cię bardziej niż życie. Czekaj na mnie. Twój na zawsze, Antoni. Data na liście wskazywała na styczeń 1944 roku. Czytałam kolejne listy, każdy pełen miłości, tęsknoty i nadziei. Antoni obiecywał wrócić. Pisał o przyszłości, o domu, który zbudują, o dzieciach, które będą mieli. Ale Antoni nigdy nie wrócił. W